Jest już po nim.
Och,
Jesteś pewna?
Czego szukasz?
Innego wyjścia.
Mike, to najmniej nic nam tu nie grozi.
O, serio? Zapakowanie jak prezenciki dla tych potworów, żeby miały wes...
Tak właśnie będzie, prawda, Em?
tak, znaczy... No raczej.
No to czekajcie. Ja spadam.
Mike, brakuje klucza.
To jeden z jego numerów.
Świetnie, bomba.
Jeśli to cholerstwo dorwało Josha, to... epicka chujnia.
No nie wiem, Mike, możliwe, że...
Możliwe, że co?
Że to coś zabrało go do kopalni.
Co?
Widziałam tam na dole naprawdę straszne rzeczy. To coś chyba tam mieszka i... Huh.
M? Co?
Jebać to. Dorwę ten klucz prosto z sypialni tej poczwary, a potem wszyscy stąd spadamy.
M, co to za rzeczy?
To chyba torba starego.
To jakaś mapa?
Koleś był przygotowany na wszystko.
Nie do końca.
Co to za miejsce?
O mój Boże.
Zaraz, zaraz, co to?
Byłem tam. Przesrane.
Byłeś?
Niektórzy przeżyli, ale gdzieś tak z piętnastu wcięło.
Michael, a może tak skupmy się na ratowaniu naszych własnych tyłków, dobrze?
Ja tylko mówię, że tutaj dzieją się dziwne rzeczy.
Dla mnie dziwne jest to, że schronisko i sanatorium są połączone tunelem, widzisz?
No tak, tędy wróciłem.
Widziałam to, jak byłam na dole. To coś tu mieszka.
M? M? Co to jest?
Huh?
Co to jest?
Aż.
M. O mój Boże, mój Boże, mój Boże, mój Boże, nie, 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 nie.
To nic takiego, tylko mnie ugryzło i...
Ugryzło cię! Co cię ugryzło?
No to... Wendigo.
Że co?
To nic takiego, serio, draśnięcie.
Wszystko okej?
Kurwa.
Już nawet nie boli, serio, to... To drobnostka.
Em, jeśli to coś cię ugryzło.
Wiem, co masz na myśli, wszystko gra.
Czyżby?
Tak!
Emily, trzeba cię opatrzyć.
Emily, jeżeli ugryzło cię Wendigo, to możesz zamienić się w jedno z nich.
Ach, to jakiś absurd.
Stary mówi, że to się bierze od zżerania innych. Pamiętasz, powiedział tak.
To na pewno tak działało?
Tak, to się dzieje, jak cię ugryzie. Zmieniasz się w niego i rzucisz się na nas. O Boże, Boże, Boże.
Nie możesz tu z nami być.
Co?
Mike!
Musisz odejść.
Jaja sobie robisz?
Narażasz nas wszystkich.
W łeb...
Co? Nie wiemy, czy to tak działa. Może to tak naprawdę nic takiego.
Co jest? Co wy odstawiacie?
Tu są drzwi. Możesz wyjść po dobroci.
Gówno, prawda? Po prostu chcesz się poczuć lepiej z tym, że skazujesz mnie na śmierć. Dobrze wiesz, że tam jest Wendigo i że rozerwie mnie na strzępy jak i jak...
Dobra, Jezu Boże, proszę! Po prostu idź już stąd!
Ej!
Okej.
Ej, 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 Mike! Spokojnie.
I co, zastrzelisz mnie? Mike, mnie?
To jest nasze schronienie, Em!
Proszę.
Nie będziemy tu bezpieczni!
Nie!
Póki tu jesteś!
Nie, nie rób tego!
Naprawdę mi przykro. Kurwa, nie dam rady.
O mój Boże.
Dobrze zrobiłeś.
Oby tak było.
No, oby. Na razie. Kurwa, jebana mać! Miejcie ją na oku. Jak coś z nią będzie nie tak, wiecie co robić.
Ta.
Siedźcie tu. Okej? Inaczej może być po was. Niedługo wrócę.
Myślałam, że, że nam jakoś pomoże.
Kto, dziad z miotaczem?
Teraz mamy przesrane.
Nie, słuchajcie, musimy po prostu być twardzi. Musimy sami dać radę.
Chyba nie potrafię.
Tu jest napisane, że Wendigo mutują się z ludzi i kiedy polują, potrafią doskonale naśladować swoje ofiary. O, o nie, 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 nie.
Co? Co tam jest napisane?
O tym, że te... te ukąszenia... Jeśli cię ukąsi, to nic ci się nie stanie. Nie są w ogóle zaraźliwe.
Pokaż mi to.
Że coś ty powiedziała?
Um, to dowodzi, że nic ci nie będzie.
Co takiego?
Nic ci nie będzie.
Nic, przecież Mike mnie prawie zastrzelił.
Nie zastrzelił cię.
A ta suka mu na to pozwoliła.
Ej, jesteś nie fair, ona po prostu się bała.
Jak już, to ja się bałam.
Przepraszam, przepraszam, Emily, nie wiedziałam, co się stanie. Nikt z nas nie wiedział.
Co? Żadne wytłumaczenie, absolutnie żadne.
Błagam, Emily, proszę spróbuj zrozumieć.
Nie chcę cię więcej znać, ty suko.
Przepraszam. Tak mi strasznie, strasznie przykro.
Kurde. Możesz, ja pierdolę. Musimy dogonić Majka. I to już!
O, Joshua. Trzeba było mnie słuchać. Podjąłeś wybory, które przyniosły śmierć. Naprawdę nie wiem, co jest gorsze. To, że doprowadzałeś do zdarzeń, w których zginęło tylu ludzi, czy to, że pozwoliłeś wydarzyć się tragedii i nie kiwnąłeś nawet zastranym palcem, żeby komuś pomóc. Pamiętasz zeszły rok, a? Jak pozwoliłeś siostrom zginąć? Jak im nie pomogłeś? Jak sparaliżował cię strach o samego siebie? Kiedy zbli... Zawsze dbasz tylko o siebie! Twoja gra potoczyła się bardzo źle. Tak jak twoje siostry, przyjaciele cię opuścili. Jesteś sam. Czujesz, jak lodowata stała się twoja samotność? Czemu ich skrzywdziłeś? Joshua, czemu ich skrzywdziłeś? Oczywiście, że skrzywdziłeś. Byli twoimi przyjaciółmi, a ty ich zwodziłeś i zafundowałeś im nocny koszmar. Tylko gra? Gra, która doprowadziła cię przed oblicze twojego największego lęku, Joshua, odosobnienia.